Cześć, tu Kebson. Dziś odwiedzimy Prime Kebab w Gliwicach, albo może tak po angielsku bardziej powinno się to mówić Prime Kebab w Gliwicach. Powiem szczerze, że tego filmu miało w ogóle nie być. Nagrałem to, żeby nie tracić czasu. Docelowo szykowałem się na nagranie gruzińskiej restauracji. Poszedłem tam, zająłem stolik, czekałem dziesięć piętnaście minut, wybrałem się też tam sam do pani, że chcę złożyć zamówienie, ale najpierw chcę zobaczyć po prostu, co jest w ofercie, chcę zobaczyć menu. Pani powiedziała, że zaraz podejdzie, no nic, czekałem dwadzieścia minut jeszcze, nikt nie podchodzi, mówię, yy, że już mam wybrane. Pani, że zaraz przyjdzie, patrzę, ze, za parę minut też ona siedzi sobie przy stoliku z jakimiś chyba znajomymi i sobie gadają, to więc mówię, dobra, jak tak podchodzą do klienta, to ja sobie podaruję, bo sprawdziłem sobie menu sam już w internecie nawet, żeby zobaczyć, co tam najfajniejszego do zjedzenia i, i naprawdę mogło to być coś takiego, co by było ciekawostką dla was, a jednocześnie byłoby zachowane w tych kryteriach kanału, ale no nie udało się, może następnym razem. A powiem wam, że w Katowicach zjadłem fajną, fajny gruziński obiad, także to będzie na kanale. Przeszedłem się kawałek i mówię, jak kurczę uratować ten dzień. Wybrałem się do burgera. Myślałem o burgerze, ale poszedłem i wszystkie stoliki były zajęte, nauczony też doświadczeniami, jak ciężko się nagrywa bez stolika, na przykład gdzieś tam w plenerze, no żeby to się rozwalało strasznie, jeszcze operować trzeba kamerą, także mówię, dobra, to sobie to też odpuszczę już i padło na kebab. Złożyłem zamówienie, mała tortilla, mięso, zostałem poinformowany, że wołowo-baranie, sos mieszany za jedenaście złotych, człowiek oczywiście świadomy był, że z baraniną to nie ma nic wspólnego, ale może być to coś lepszego w końcu z tych kul mocy. Teraz przy robieniu researchu sprawdziłem, że takiego mięsa to tam nawet nie ma, wedle pyszne tylko wieprzowo-wołowe albo sama baranina. No i wedle cennika na stronie dostałem baraninę, tak, yy, że na pewno to, że to jest baranina, no tak jest tam napisane, w sensie, że tak samo jak u mnie na Paragonie tam widzicie jedenaście złotych, a taka pozycja właśnie mm, dokładnie kosztuje jedenaście złotych z baraniną. No oczywiście wiemy, że to, to jest jakieś tam szmery bajery, a nie żadna baranina. No i dziwnie to mięso wygląda, strasznie suche, z plusów, że za jedenaście złotych porcja na pierwszy rzut oka yy, duża. Jak ktoś nie jest za bardzo wymagający, to powiem szczerze, będzie zadowolony, ale jedzenie tego było dla mnie nieco problematyczne. Surówki, tak jak widać, mięso suche, początek tragedia dopiero z upływem jedzenia, gdy zaczął się pojawiać tam sos. To całość była przynajmniej łatwiejsza do połknięcia. Mieszanka sosów jogurtowo-ostra, bo czosnku to też tam jakoś tak nie było, nie był wyczuwalny, ale zdawało też, przez to zdawało się to być bardziej takie orzeźwiające. Ten biały sos w sensie, no ten jogurtowy, coś jak tzatziki, pewnie koncerniak, ale to i tak najlepsza część jakby dzisiejszego zamówienia. Ostry przejawiał się co nieraz, nie tak, że co gryz czułeś atak kapsaicyny. Oddał pole do popisu jakby łagodniejszej wersji tutaj w tym wypadku, ale tak jak mówię, to akurat będzie mały plus w kontekście ogółu. Zdaje mi się też, że ten ostrzejszy sos to tym razem coś a la tabasco, bo czuć było posmak octu, albo to od warzyw, no nie wiem.
Ale raczej od sosu wydaje mi się, że sos z octowym jakimś tam przebarwieniem, jak tabasco. Każdy chyba tutaj jadł tabasco, bo to taki podstawowy sos, co można kupić w sklepie. Także w miarę wiecie, że on nie zabarwia. Jednocześnie, gdy zmieszasz go tam z czymś, no jest wyczuwalny, no ale go nie widać. Mięso mega słone. Jak nagrywałem te kebaby wcześniej, to rzadko się zdarzało, żeby kule mocy ym, aż tak nasiąknięte były solą, bo to zazwyczaj kurczak ma to do siebie, że jesz bardziej taki doprawiony, doprawione to mięso. Natomiast tu się trafiło tak i ciężko było jeść bez popijania. Kawałki suche widać ścinane maszynką i zresztą widać, że ścięte za późno. Sami przyznacie, że barwa tego mięsa też jest inna, jakby taka bardziej żółta, także to mi się też wydaje trochę dziwne. Ja kiedyś byłem w Chorzowie w kebabie o tej samej nazwie. Nie wiem, czy to jest ten sam lokal, czy jakaś inna filia, czy ten lokal w ogóle istnieje, ale tam wziąłem sobie mięso wieprzowe i powiem wam, że faktycznie w jakiś sposób to się wyróżniało na tamte czasy, to było dwa lata temu, i smakowało to lepiej. W kontekście kebabów z całej Polski ten wieprzowy wariant był całkiem znośny, nawet nie powiem, wyróżniał się na tyle, że w miarę go pochwaliłem, mi tam smakowało, ale to, co dostałem dzisiaj, to... Ach. Placek tortilla, mówiłem o tym w jednym z ostatnich filmów, dość popularny rodzaj placka, opierając się na moich wizytach w różnych właśnie kebabach do tej pory na Śląsku. Ani niczym się nie wyróżniał na plus, ani nie był też przyrządzony tak źle, żeby mieć do niego jakieś tam zastrzeżenia. No tak, no całość zawinięta poprawnie, owinięta sreberkiem, by utrzymywało to składniki, to też i tutaj taki neutral. Nawet powiem, że zawinięte to było dobrze, porcja za tego jedenastaka też jest dość spora, ale co z tego, skoro to mięso nawet w kategorii kul mocy było słabe i wtedy no nie smakowało mi to w ogóle wtedy. Biorę pod uwagę, że ta suchość mięsa to jednorazowy wybryk, także jeśli jest tu lokalna społeczność, to możecie napisać, co sądzicie o tym miejscu, co sądzicie o kebabach z tego miejsca. Być może jak będzie kiedyś taka yy, okazja, to się nagra drugi film, żeby zobaczyć, czy coś tam się zmieniło, ale mówię, na ten moment to yy, trzy na dziesięć i to na tyle. Pozdrawiam moich patronów Rafała Tabakę, Regusia, Mariana Czerniejewskiego i chłopaków z Nocnej Ligi Halowej. Elo!